Wracamy do Resident Evil dwa.
Resident Evil.
W ostatnim odcinku dowiedzieliśmy się, jak to się w ogóle zaczęło i że szczury i w ogóle William Birkin, Sherry Birkin i w ogóle wszystko się sypie. A my postaramy się to wszystko poskładać. You once again entered, stepped into the world of survival horror. Good luck! Ah, jedyny minus jest taki, że mam ciągle pełny ekwipunek. This is not good. Not good at all, ale jakoś sobie poradzimy, nie? Mam nadzieję. Te, te, I lecimy. Nie, to nie jest przejście. Tu się coś świeci? O, Sherry. No, okej, znaleziona.
Sherry!
To on jej nie zabrał? O! No tak! To aligator, zapomniałem! Okej, gotta go fast, gotta go fast. Uh, what do I do? No tak, no tak! Zjedz, zjedz to, zjedz to, zjedz to gnoju, zjedz to gnoju, no. Zjadłeś? No, come on. Come on. Come on, zjadłeś? Zjadłeś czy nie? Zjadłeś! Okej. Okay. You're dead. You're dead. Oh, no tak. Ale za pierwszym razem taki cwany nie byłem, jak w to grałem i nie wiedziałem, że tutaj trzeba mu tą, tą butlę tam... Eh? A safety lock device for use in the case of an emergency. Will you release the electronic locks? Yes. Okej. Ink ribbon. <laughs> Na śmietniku, jak dobrze. It looks like all the city's trash has been dumped here. Kto wie, może tak właśnie jest. It looks like fuck. Nie mam miejsca w ekwipunku. Not good. Oh no.
Come on, wake up, Sherry.
Okej.
My stomach. It hurts. Don't worry. You'll be fine. Come on.
No nie wiem.
Let's go.
Zostawię tu na razie ten medalion. Mam nadzieję, że tutaj może po drabinie jest... Ee, ten... Skrzynia? I hope so. I guess not. Ale gdzieś po drodze. Shit! No to się wracamy. Yep. I can't leave. The fuck? No to gdzie ty jesteś? Jak, jak biegniesz? Come on! Weź przebieraj nogami szybciej. Come on! Get your shit together, no. Wstajesz? Nie rób kupy na środku. Świetnie, lecimy. Okej, znowu na górę. Backtracking much. Yep. Teraz możemy przejść do góry. Okej, przechodzimy. I co jest dalej? Dalej jest... Come on, Sherry. Oh. Żeż w dupę misio, damn it! Fuck! Teraz się okazuje, że potrzebuję dwóch miejsc. No. My God! Okej, okej, lecimy. Uh, here I go! Kurda! Idziesz czy nie?
Wow, zanim ja to wszystko zrobię. My God! No nie, i ta znowu się tam zesrała. Get your shit together i za mną. Jesus, fuck. My God. Ten cały odcinek to będzie jeden wielki backtracking. Najpierw w jedną, a później w drugą stronę. Shit! Takie życie! Zaraz ci pizgnę w ten głupi łeb. Przestaniesz srać na środku? Jesus! Może zostań sobie jak, jak, nie wiem, jak chcesz, czy coś. <laughs> Okej, cool. A teraz tak, zostawić rzeczy. To mi nie będzie potrzebne. To mi będzie potrzebne. To mi powiedzmy, że nie będzie potrzebne. To mi będzie potrzebne, to mi nie będzie potrzebne. Świetnie! Czy teraz już możemy iść? Mam nadzieję, że tak! My God! Ja... Seriously. Jak ci pierdolę. O, za rączkę teraz łapiesz, tak? No świetnie. No to chodź. Escort missions, moi drodzy. Escort missions. To jest coś, czego gracze nienawidzą i nie przestaną nienawidzić. Eskortowanie kogokolwiek w jakiejkolwiek grze, fucking damn it, zapomniałem. Shit! No żeż w dupę misia i znowu muszę się wracać, żeby ten pieprzony most podnieść do góry. Fuck!
I swear to God. I swear to God, really. Get the fuck up, you bitch. Doskonale. Will you take the Eagle Medal? Yes! Wow, finally the corpse of a sewer maintenance worker. Czy tu coś jest? No. To jest jakiś dokumencik. Sewer Manager Diary. June twenty-eighth. It's been a while, but I saw Don today and we talked after completing our work. He told me he had been sick in bed until yesterday. I, it really doesn't come as much of a surprise given how long he's been working here. He was sweating like a horse and kept scratching his body while we were talking. I, I asked him if he was hot, but he just looked at me funny. What's wrong with him anyway? July seventh. Chief Irons has been visiting the lab quite often lately. I don't know what he's doing over there, but he always looks grim. The expression on his, on his face has been even more unsettling than usual. My guess is that it's because of Doctor Birkin's impossible requests. The chief has my sympathies, though. After all, he's done for the town. He doesn't deserve this. July twenty-first. I rarely drink because I'm on the graveyard shift, but I don't suppose I have much to complain about, since this is how I make my living. August sixteenth. Chief Irons came in late today looking grimmer than his usual self. I tried to joke with him to cheer him up, but he wasn't amused. He pulled his gun and threatened to shoot me. I was able to calm him down, but that guy must have some serious problems. He knows he can't enter the lab without my help and my medal. This is what it means for the chief to serve and protect. August twenty-first. William informed me that the police and media have begun their investigation on Umbrella's affairs. He said that the investigation will be citywide and that there are there is a possibility they'll even search through the sewers. He asked me to suspend all Umbrella sewer facility operations until the investigation has concluded. The sewer will still be used for passage, but he stressed that I have to be extremely cautious and that I'd lose my job if anyone finds out about this operation. Czyli generalnie dużo działo się e, tak dosyć nieoficjalnie. E, I pracowali tutaj ludzie, get the fuck up, e, którzy zaraz, za chwilę cię zabiję. Przed chwilą kucałaś i srałaś i jeszcze raz kucnęłaś i srasz znowu. Get the fuck up i idź ze mną. Understand? Świetnie.
Jesus. Świetnie, nadążasz. Wow. No, yy, więc koleś generalnie pisał, że e, Irons od jakiegoś... Kur... Czy podniesiesz swoje tłuste dupsko stąd? No oczywiście, że musiałem ten jeden stopień wleźć. Jaki ty jesteś... Chodź. Chodź, błagam. Jesus. Dlatego nie lubimy misji escort. Eskortowanie kogokolwiek w grach to jest absolutna katorga. Nadążasz, czy się zesrasz za chwilę? Świetnie, nadążasz. Cóż za niespodzianka. Wow. Dobra. Szybko. Most w dół. W każdym razie Irons się ostatnio denerwował, był strasznie nerwowy, e, bo się dowiedział, że no co no, e, ludzie zaczynają podejrzewać, że coś się święci i będą również robić... E, zaraz cię, zaraz cię podnoś dupę i chodź. Był generalnie wkurzony, że, e, że, że, że się media zainteresowały i będą robili investigation również tutaj w kanałach, bo zaczynają trochę węszyć, bo widzą, co się dzieje, okej. Tu jest prawdopodobnie do położenia medale. Yup, clearance identification device. A wolf and an eagle are etched on the device. Jedziemy. Najpierw eagle, później wolf. I gotowe. Very good. Lecimy, Sherry. Nareszcie. Jesus. To chwilę trwało. To nie wygląda dobrze. To nie wyglądało dobrze. Ani trochę. Okay, let's see. To też nie wygląda dobrze. Bo obawiam się, że pamiętam, że ta kolejka wcale nie była zbyt przyjemna. Control panel for the Skytram. Will you turn the power on? Yes.
I ze względu na to, że to nie wyglądało, to nie wygląda zbyt przyjemnie. Oh my god, I don't know. Jednak pozwolę sobie się chyba wrócić, bo ta kolejka to nie jest dobra kolejka. Wrócę. Znowu będę się wracać. Sorry. Sorry. Ale znowu się wró... Okej, Sherry wreszcie została gdzieś. Finally! Nie potrzebuję jej ani trochę. Tylko mnie spowalnia. Okej. Idę do save'owary. Pająki należy olać. Good. Może teraz coś pozbierasz tu od nich. Probably cut apart by some sort of edged tool. Hmm. Nope. Ten zombie pewnie wstanie. Yup, they did. Jakaś amunicja? Nope. Dobra. Tych gości omijamy. Wow! Shit! Tego też omijamy. The Umbrella Incorporated logo is printed on the mask. Okej, najpierw, najpierw save, najpierw save, najpierw save! Got up! Okej, save. Save, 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 save. Oh. Tyle biegania w jednym odcinku. Tego jeszcze chyba nie było. Co nie? Ale dotarliśmy. Wreszcie, wreszcie ruszyliśmy coś do, do przodu. Bardzo się cieszę. Nareszcie. Biorę... Nope. Biorę... Jop. Albo... Czy mam jakieś inne? Nie jedynki? W sumie tyle mam tych jedynek, że w sumie to nie robi różnicy. Dobra. Sejwuję. Ale najpierw wezmę sobie coś. Tym czymś będzie... Będzie... Spray. Time for save. Oh my god, nie wiem, ile ten odcinek trwał, ale trwał długo. Miejmy nadzieję, że w kolejnym odcinku już tak nie będę biegał jak kot z pęcherzem. Tymczasem do zobaczenia.